W Milanie błyszczał w UEFA Youth League, dochodząc do półfinału i finału. W sumie dla włoskiej ekipy rozegrał sześćdziesiąt dziewięć spotkań z bilansem czterech goli i dwóch asyst. W Rangersach w sezonie dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć rozegrał trzynaście meczów, notując jednego gola i jedną asystę. Zadebiutował w Lidze Europy, zaliczając czterdzieści pięć minut w meczu z Club Athletic Bilbao. To całkiem dobry wynik, gdyż konkurencja w Glasgow jest zabójcza. Emmanuel Fernandez, Derek Cornelius i Nasser Djiga to klasowi defensorzy. Trener Russell Martin jasno mówi: Nsiala potrzebuje gry, by się rozwijać. I tu wkracza Pogoń, która widzi w nim lewonożnego stopera z dużym potencjałem. Pogoń pod wodzą Haditaghiego to klub z ambicjami. Po uratowaniu drużyny przed bankructwem w marcu dwudziestego piątego